Na, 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 na. Na, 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 na. Wadowice, rok dwudziesty, Emi rodzi syna, szkoła, teatr i kapłaństwo tutaj się zaczyna. Pierwsze mecze, pierwsze smutki w gimnazjum klasówki, po maturze z kolegami wypad
Na kremówki.
Nie ma lepszego od Jana Pawła drugiego. Nie ma lepszego od Jana Pawła drugiego. Całą drogę życia oddał Lolek swemu panu, wnet go droga ta zawiedzie aż do Watykanu. szesnastego października siedem osiem roku słyszy świat i doznaje szoku.
Habemus Papa!
Nie ma lepszego od Jana Pawła drugiego. Nie ma lepszego od Jana Pawła drugiego. trzynastego maja cały świat oddech wstrzymuje, Ali w stronę Jana Pawła pistolet kieruje. Matka Boża miała tutaj plany widać własne. Totus tuus i wszystko staje się zupełnie jasne. Nie ma lepszego od Jana Pawła drugiego. Nie ma lepszego od Jana Pawła drugiego. dwa tysiące piąty to kwiecień, Bóg sam decyduje. Świat się modli, gdy Jan Paweł niebo obejmuje. Pontyfikat się nie kończy, dobrze o tym wiecie. Papież dalej pielgrzymuje, lecz na tamtym świecie. Nie ma lepszego od Jana Pawła drugiego. Nie ma lepszego od Jana Pawła drugiego. Pan kiedyś stanął nad brzegiem. Pan kiedyś stanął nad brzegiem. Kościół żyje i żyć będzie, słowo Boga dane. Od wiek wieków klucze Piotra są przekazywane. Znów habemus papam słyszy świat i się raduje. Dzieło Jana Pawła Benedetto podejmuje. Mamy nowego Benedykta szesnastego.
Mamy nowego Benedykta szesnastego. Mamy nowego Benedykta szesnastego. Mamy nowego Benedykta szesnastego.